Weakened by the One Ring's power, at last Frodo claims it for himself, and the very foundations of Middle-earth are shaken. The Dark Lord desperately hopes for his very body to be restored to him. But to stride forth upon Middle-earth once more, Sauron requires Frodo's ring, and for this he will gladly pay any price. At the Dark Lord's command, his Nazgul now hasten to Mount Doom, all other thoughts banished from their minds. They obey but a single deadly aim, to slay Frodo and gain the ring, now that it lies within Sauron's grasp. Many orc garrisons boldly dare to covet the ring for themselves, rising up in riot and civil war, and marching upon Mount Doom. But the onrushing Nazgul shall tolerate no delay, and will slay any dark servant who dares block their path.
Cześć, siemanko wszystkim, tutaj huczu211. No i zapraszam na kolejny odcinek z serii Władca Pierścieni Podbój. No i tym razem misja Góra Przeznaczenia. Początek kampanii zła.
The betrayers hold the Witch King's mask within their prison.
No i gramy Nazgulem. Trzeba orków zabijać.
Seize it, fools. Slay any who stand in your way. There are no allies upon this road.
Jakie on ma dziwne skille, o! Nie trafiłem w bombę. No pech. On w ogóle HP nie ma, ja go zabić nie mogę, no fajnie.
Bring forth the mask of the Witch King.
Jeszcze w niego nie trafiłem. No ładnie, ładnie. Dobra, otwieram tą bramę. Nie będę się kompromitował.
Aid comes for the traitors.
Jednego wojownika zabić nie mogę.
They are trapped here. Slay them.
No i znowu w to nie trafiłem. O, teraz spróbuję. A, udało się.
I require the Witch King's mask. Find it for me, fools.
Trochę to trudne. Poza tym kompletnie nie ogarniam jego skilli.
We have the Witch King's mask.
O, mam kumpli.
Lord Sauron shall now call him back.
Trafienie krytyczne chyba.
Take it to the
Czemu on tej maski nie ubierze?
You please your master.
Gdyby był królem.
You have delivered your burden.
Skąd wyjdą stąd?
Lord Sauron requires the blood of the traitors. Slay them for their insolence. We require more blood for our magic.
Ci słabi zabici, teraz ci dobrzy zostali.
Slay more, you mindless fools.
Fajne ma te skille.
We require a greater volume of blood for our magic.
Ale ich za bardzo nie ogarniam jeszcze. 13 zabitych. O, jakiś fajny skill. Nie widziałem go jeszcze. O, trafiłem. Ile jeszcze zabiję tych słabych. Bo nie chcę paść. A mam mało HP już. Ale z gorszej sytuacji wychodziłem cało.
We have shed sufficient blood. Behold, you fools, the Witch King fights once more.
Co teraz? Kapitanowie. O, mogę grać. Przecież gram bohaterem. O, król upiorów.
My power is immortal.
A, trochę podobny jest. Nie tędy? Nie tędy. No to którędy? Tamtędy chyba przyszłem, to tędy. Nie, tędy no. Jak to otworzyć? O, tu jest dźwignia. Ciekawe, czy on jest lepszy.
Two captains command these traitors. They shall be the object of your wrath.
Chyba ma inne skille na pewno. No, fajny skill. I jeszcze raz. To jest chyba na przełamywanie bloku. Coś tak myślę. Dobre nawet, dobre.
One captain falls.
W innych miejscach chyba się go szybciej zabijało, tego kapitana.
Now cut down any others who still stand.
Ten pójdzie łatwiej, bo to jest mag. Znaczy ma mniej życia. Czy pójdzie łatwiej, to się zobaczy, bo on się ulecza.
No i lecz się. Wóz.
To Sauron's road, fools!
Dobra, dalej.
Those who fail shall do worse than die. They are blocked. No aid shall come for them soon.
O, latał. Chyba tędy, no tędy. No i troll. Żeby mnie nie trafił. No chodź. Teraz sobie mogę otoczyć jego od tylca. No i można iść dalej. Jeszcze była jedna pułapka.
Slay any who stand in your way.
No, piechurzy.
There are no allies upon this road.
Aha, oni już przy uderzeniu padają w ziemię. No, ale nie wszyscy. Dobra, idą? No idą.
Here lies Sauron's road. Move quickly over it. We must find Master's Ring.
No, ale się piechurzy łatwo, łatwo padają. Jeszcze raz. No, wstał. No. Padaj. Pięknie.
We have traveled Sauron's road.
Ale to łatwo idzie.
The ring is near here.
Na pewno włączyłem heroiczny, włączyłem.
I can sense it.
Stał za mną? A za mną stoi. Co to było? A to on chyba. Tylu nas guli nie może jednego Froda zabić. To jeszcze hobbita. No i ucieka. Ale go widać. On nie jest taki pro. On chyba nie może do końca góry dojść. Gdzie on jest? Tu idzie. A nie mogę go uderzyć. Jakie chamskie. Gdzie on jest? Tu. Bum.
We have the Ring of Power.
Myślałem, że się misja nie wykona, że on to pierścień wrzucił.
Sauron shall rule Middle-earth.
Bo no bo on miał pierścień. Trochę dziwne. No ale dobra, miesza z tym, no to do zobaczenia w następnych odcinkach. No i cześć.
Caring not at all the cost, the Dark Lord's servants have regained for him the One Ring. Sensing that the tide has turned, the free people of Middle-earth must now retreat and prepare to defend their realms. The power of Sauron is restored, and few who still survive this war dare hope to oppose him. But the Dark Lord's pride remains stung by Gondor's recent victories, and he intends to extract full retribution. With new and vast powers, Sauron now resurrects his fallen chattel. He calls again to life many of his darkest heroes and champions to slay once more in his name.